Cześć, witajcie w Kuźni Mistrzów Gry. Tym razem opowiem Wam o sposobach rekrutacji wojsk państw Starego Świata. Będzie więc o przyczynach wstępowania do armii, o wysokości żołdu, no a także o różnicach pomiędzy poborowymi ochotnikami a zawodowymi żołnierzami. Jeśli te materiały Wam się podobają, proszę polubcie te nagranie, proszę subskrybujcie kanał, będzie mi bardzo miło. Z racji tego, że jak już wspomniałem w poprzednich nagraniach, po pierwsze, broń palna nie jest jeszcze zbyt popularna w moim świecie Warhammera, a więc żołnierze na polu bitwy nadal, jeśli ich stać, używają pancerzy, a po drugie Stary Świat jest niejako odbiciem europejskiego świata okresu renesansu, to jako podstawę do rozważań o rekrutacji, a później także organizacji wojsk Starego Świata i taktyki ich działania, przyjmę te, które obowiązywały w Europie w pierwszej ćwierci XVI wieku. Okres ten był bowiem najbardziej zbliżony pod względem rozwoju militariów do tego, z czym mamy do czynienia w świecie Warhammera, oczywiście uwzględniając wyjątki takie jak realny wpływ bóstw, działanie magii czy rozwój technologii parowej dzięki istnieniu krasnoludów. Ciekawy jestem, czy też to, że czas wszystkich edycji Warhammera ustawiony na pierwszą ćwierć XXVI stulecia, a zatem równo 1000 lat po europejskim renesansie, jest przypadkiem, czy też wskazówką pozostawioną przez twórców gry. Na potrzeby procesu rekrutacji żołnierzy podzieliłem na amatorów i zawodowców. Jeśli chodzi o amatorów, to będą to zarówno wcielani przymusowo, jak i ochotnicy. Z wcielaniem przymusowym będziemy mieli do czynienia tylko w wypadku, gdy brakuje ochotników i zawodowców. Jest to więc ostateczność. Żołnierz przymusowo wcielany do armii cechuje się zwykle słabym wyszkoleniem, kiepskim uzbrojeniem, niskim morale, no i taki osobnik na żołnierza rzadko kiedy się nadaje. Przymusowy pobór zwykle będzie miał miejsce w czasie zagrożenia istnienia państwa, np. na skutek najazdu sił chaosu, jak podczas inwazji w 2302 roku na Kislev. Jakkolwiek wartość bojowa poborowego była niska, to przecież nie wszyscy poborowi musieli służyć zbrojno. Niektórzy brali udział przede wszystkim w pracach polowych, wznoszeniu umocnień, transporcie dział, wozów, a do walki stawali w razie naprawdę koniecznej potrzeby, no na przykład obrony taboru z zapasami. To były istotne role w armii, bo służący zbrojno ochotnicy czy zawodowcy bardzo często odmawiali wykonywania prac polowych, utrzymując, że oni zostali powołani do służby zbrojnej, a nie do kopania dołów. Jeśli chodzi o ochotników, to takim ochotnikiem zawsze jest zawodowiec. A kim jest ochotnik amator? Otóż jest nim osobnik, który godzi się na gotowość do służby na wypadek zagrożenia w zamian za różnego rodzaju przywileje. Obowiązkiem takiego ochotnika jest posiadanie i utrzymywanie broni i pancerza w odpowiednim stanie, zapewnienie sobie żywności na czas wyprawy wojennej, zwykle nie więcej niż 2 miesiące, zgłaszanie się w określonym czasie na ćwiczenia wojskowe, no oraz stawianie się z bronią i wyposażeniem na wezwanie danego władcy w razie właśnie zagrożenia.
W zależności od rodzaju oręża, jakim ochotnicy się posługiwali, ćwiczenia mogły być na przykład co tydzień, jeśli chodzi o łuczników. Przykładem mogą być tutaj angielscy łucznicy okresu średniowiecza, którzy mieli obowiązek wprawiania się w strzelaniu z łuków w każdą niedzielę. Tak samo taki obowiązek może dotyczyć kuszników czy strzelców z broni palnej, ale też takie ćwiczenia mogą odbywać się rzadziej. Wtedy, kiedy do ćwiczeń potrzebne będzie nie tylko indywidualne wprawianie się w posługiwaniu bronią, ale także używanie broni w większym oddziale. Dotyczyłoby to konnicy czy piechoty walczącej wręcz. Żołnierze tacy musieliby ćwiczyć w większych formacjach, np. pikinierów czy halabardników, no bo te formacje na polu bitwy wykonywać musiały różne manewry, no i żołnierze musieli umieć je wykonać. Nie nauczą się ich przecież maszerując w pięciu chłopa we wsi. Zatem takie ćwiczenia musiałyby obejmować kilka wsi czy wsie i jakieś miasteczko. Wtedy bowiem zebrałaby się odpowiednia ilość ochotników, aby był sens ćwiczenia walki w formacjach. Zatem spodziewam się, że takie zbiorowe szkolenia byłyby raz w miesiącu, może raz na 3 tygodnie w z góry określonym, najdogodniejszym z punktu widzenia dotarcia do niego miejscu. Oczywiście w międzyczasie ten pikinier ochotnik razem z kolegami ochotnikami z tej samej wsi mógłby wprawiać się w indywidualnym władaniu bronią. No a co z uzbrojeniem takiego ochotnika? No to już różnie. Może być tak, że ochotnika wyposaża w uzbrojenie, opancerzenie, a nawet konia pan danej ziemi. Może być też tak, że obowiązek taki nałożony jest na lokalną społeczność. Na przykład wieś ma wyposażyć jednego średnio zbrojnego konnego albo 5 piechurów. Może być wreszcie tak, że obowiązek wyposażenia się i uzbrojenia ochotnik organizuje sobie sam, w zamian za dodatkowe przywileje. No tak, ale to by były obowiązki ochotnika. A jakie mogą być wtedy przywileje? No bo bardzo rzadko ktoś zgłosi się do gotowości do pełnienia służby żołnierza, czyli przyjęcia na siebie dodatkowych obowiązków i potencjalnego zagrożenia związanego z ich pełnieniem bez żadnej gratyfikacji z tego tytułu. No, do gratyfikacji mogło należeć zwolnienie z konieczności odrabiania pańszczyzny, jeśli taka istniała, albo zwolnienie z części podatku na rzecz pana ziem, albo otrzymanie dodatkowego obszaru ziemi czy jakichś innych przywilejów, na przykład darmowego korzystania z młyna. A zatem taki ochotnik amator będzie co do zasady całkiem nieźle wyszkolony, no i wyposażony. Nie będzie prezentował poziomu zawodowca, ale byle kto w kaszę mu dmuchać nie będzie. Pojawia się więc pytanie, ilu takich ochotników amatorów może być w danym społeczeństwie? No cóż, z poprzedniego nagrania wiecie, że w moim świecie Warhammera szacuję liczbę optimum mobilizacyjnego na 5% społeczeństwa, zatem w przypadku takiej typowej 100-osobowej wsi będzie to 5 ochotników. Pokrywa się to z moim rozumieniem przekroju społecznego XVI-wiecznej wsi, no bo szacuję z grubsza i dla uproszczenia, że wieś taka ma 100 mieszkańców, czyli będziemy mieć właśnie z takiej typowej wsi 5 ochotników. Dla potrzeb gier RPG będzie to 5 BN-ów, którzy umieją posługiwać się bronią i będą w stanie skrzyknąć i zorganizować pozostałych zdolnych do noszenia broni wieśniaków, jeśli na przykład bohaterowie graczy czy tam ktokolwiek inny zaczną rozrabiać. A ilu będzie tych pozostałych? No, w przypadku typowego zagrożenia szacuję ich jeszcze na 17 sprawnych, w miarę silnych mężczyzn, zdolnych do posługiwania się prostą bronią typu siekiera, nóż, kosa, widły, łuk itd.
Jak to obliczyłem? No cóż, skoro mamy 100 osób we wsi, to myślę, że 50% to dzieci niezdolne do jakiejkolwiek walki. 10% mieszkańców to dzieci podrostki, które będą miały 15-17 lat, no i będą zdolne do jakiejś tam formy walki. Pamiętajcie, że w XVI wieku było znacznie więcej osób młodych niż teraz. Starzy z kolei, czyli no tacy powiedzmy powyżej 50, stanowili niewielki odsetek społeczności. Na 5% szacuję populację takich starych czy kalekich osób i tak dalej, a więc niezdolnych do walki. Daje nam to ze 100 mieszkańców 45% w takim wieku i stanie zdrowia, że są zdolni do walki. No bo 100 minus 50% dzieci niezdolnych do walki i minus 5% starców niezdolnych do walki. No ale średnio połowa to kobiety, więc je też musimy odliczyć. Oczywiście niektóre staną do walki, no ale tylko w razie największego zagrożenia, załóżmy, że bohaterowie takim nie są. Więc skupmy się na mężczyznach, dla których przynajmniej w tamtym okresie typową rolą była rola obrońcy społeczności. Zatem te 45% dzielimy na pół i mamy 22%, czyli 22 mężczyzn zdolnych do walki we wsi w razie zagrożenia, w tym tych 5 szkolących się ochotników. Całkiem sporo, nie? No a co kiedy przyjdą wieści, że ochotnicy mają gromadzić się na wyprawę, a ci się nie stawią? To różnie, no bo odmowa odmowie nierówna. Może ochotnik jest akurat rzeczywiście chory albo ma jakieś inne rozsądne usprawiedliwienie. Wtedy kara go nie spotka. No ale pozostanie pytanie, czy nadal pan danej ziemi będzie chciał go mieć jako ochotnika. Może być też tak, że ochotnik jest dość bogaty i nie ma chęci na ćwiczenia czy wojaczkę, no ale chce korzystać z przywilejów przynależnych ochotnikowi. W takich wypadkach zdarzało się, że pan ziemi wyrażał zgodę na zastępcę, którego wybierał właśnie ochotnik. Ów zastępca mógł się zgodzić z uwagi na przykład na długi, jakie popadł ochotnika, albo za wynagrodzenie od ochotnika. Ochotnik więc zostawał w domu, a zastępca szedł na wojaczkę czy na ćwiczenia. Nierzadko bywało i tak, że ochotnik czy poborowy mógł się wykupić od służby zbrojnej pieniędzmi. No to zwykle dotyczyło mieszczan, u których bywały jakieś zapasy gotówki, no albo dostarczeniem żywności, wozów, zwierząt, to jak się domyślacie, u ludności wiejskiej. No a co jeśli ochotnik albo poborowy nie stawił się bez usprawiedliwienia na wezwanie? No w takim wypadku najczęstszą karą była konfiskata jego majątku. Jeśli takiego nie posiadał, był karany cieleśnie, w tym także na gardle. Wszystko zależało od tego, jak poważne było zagrożenie, jak wielu na wezwanie się nie stawiło, no i jak wkurzony był ten, kto oddział z danego terenu miał zaprowadzić na punkt zborny armii, bo przecież odpowiadał przed jeszcze wyższym władcą ziemi, nie wiem, przed księciem na przykład baron. Miał przyprowadzić iluś tam ludzi, nie przyprowadził, hańba, dyshonor, żenada. A w jaki sposób przychodziło takie wezwanie dla ochotnika amatora czy poborowego do stawienia się do służby? No, przychodziło za pomocą oczywiście powszechnie znanego znaku, dźwięku dzwonów, posłańca. Na przykład w niektórych rejonach Europy to taki posłaniec z gorejącym krzyżem. W świecie Warhammera, w Imperium może to być na przykład gorejący młot. Poborowi czy ochotnicy byli wówczas zobowiązani stawić się w wyznaczonym uprzednio miejscu ich spisu, w pełni uzbrojeni, ze środkami finansowymi, które zapewnią im żywność lub właśnie z żywnością na tyle dni, na ile wskazano w wezwaniu, zwykle nie więcej, jak mówiłem, niż 2 miesiące.
Na miejscu zbornym władca danej ziemi lub jego przedstawiciel dokonywał tak zwanego popisu, czyli sprawdzał, kto się stawił, kto się nie stawił, jakie były powody niestawiennictwa, jakie wyposażenie i uzbrojenie mają ci, którzy się stawili, w jakim są stanie zdrowia itd. Następnie dokonywał selekcji, odsyłając tych, którzy nie byli zdolni do służby, choć się stawili, a zresztą maszerował pod sztandarem danej ziemi, baronii, hrabstwa, miasta itd. Do punktu zbornego armii danego terenu. No dobrze, tyle o amatorach, a teraz kolej na zawodowców. Kim był zawodowy żołnierz? Co nim kierowało, aby wybrać taki sposób na życie? Powody były oczywiście bardzo różne. Zatem do armii wstępowali na ochotnika ci, którzy w czasie pokoju biedowali, głodowali, no bo oferowała wyżywienie, zakwaterowanie. W czasie wojny z kolei armia często gwarantowała większe bezpieczeństwo niż życie w cywilu, zwłaszcza w obszarze działań wojennych. Zatem niektórzy wstępowali do armii dla własnego poczucia bezpieczeństwa. Niektórzy zgłaszali się też z chęci przeżycia przygody, inni uciekali od problemów rodzinnych, np. drudzy czy trzeci synowie, albo od problemów prawnych. Niektórymi kierowały ideały i przekonania, np. przy wojnach religijnych czy w świecie Warhammera chęć zwalczania chaosu czy wypleniania zielonoskórych. To wszystko może być motywacją, dla której dany bohater postanawia podjąć się profesji żołnierza. Większość jednak stawała się zawodowymi żołnierzami dla zarobku. Może ten podstawowy żołd nie był szczególnie wysoki, ale była szansa na w miarę regularną jego wypłatę, na zakwaterowanie, wyżywienie, no i przede wszystkim były widoki na łupy. Zawodowi żołnierze mogli być żołnierzami najemnymi lub zaciężnymi. Różnica jest subtelna, ale znacząca. W systemie najemnym siła polityczna rządząca danym terenem, krajem zawiera umowę z przedsiębiorcą wojskowym, że ten w określonym czasie wystawi określony rodzaj i liczbę wojsk, no i odda ją do dyspozycji tejże siły politycznej. W Europie była to forma tworzenia armii charakterystyczna dla hetmanów husyckich, kondotierów włoskich, najemników szwajcarskich czy niemieckich landsknechtów z XV i XVI wieku. Taki przedsiębiorca wojskowy po zawarciu kontraktu z władcą stawał się dowódcą sformowanego oddziału w randze zależnej od wielkości tego oddziału. Jeśli był kilkusetosobowy, no to w randze kapitana czy rotmistrza, jeśli w liczbie kilku tysięcy, to w randze pułkownika czy hetmana. Przy tym to do tego przedsiębiorcy wojskowego należało werbowanie oficerów do oddziału. Jeśli werbowana formacja była bardzo duża, zostawał generałem, naczelnym dowódcą sformowanej armii, a poszczególnymi jej oddziałami czy regimentami dowodzili wyznaczeni przez niego oficerowie. Umowa, z włoska zwana condottą, no i stąd nazwa condottieri, kondotierzy, między tym władcą a przedsiębiorcą wojskowym była dość szczegółowa. Oprócz oczywistych danych, jak wielkość oddziału, jaki przedsiębiorca miał wystawić, rodzaj uzbrojenia, czas służby, zwykle co najmniej kwartał, ale rzadko kiedy dłużej niż rok, wysokość wynagrodzenia, określał także wielkość odszkodowań za krzywdy i straty, jakich żołnierze doznają na służbie, wysokość funduszu na wykup oficerów z niewoli, no i szereg innych obwarowań, w tym ewentualne przywileje prawne, jak bycie sądzonym za przestępstwa na ludności cywilnej jedynie przez sąd wojskowy regimentu, w którym dany żołnierz służył. W przypadku niedotrzymania warunków ze strony przedsiębiorcy, władca odmawiał wypłaty wynagrodzenia. W razie niedotrzymania warunków przez władcę, czyli zasadniczo niewypłacenia żołdu na czas, przedsiębiorca zrywał umowę, no a straty wetował sobie łupieniem przez podległych mu żołnierzy ludności cywilnej poddanej temu władcy.
Niekiedy władca wynajmujący płacił tylko za gotowość do podjęcia walki przez sformowany przez przedsiębiorcę oddział. Oddział taki stacjonował wówczas w garnizonie, czy był rozlokowany po wsiach i miasteczkach i umowa mogła przewidywać, że w tym czasie ten przedsiębiorca będzie mógł podejmować inne wojskowe zadania dla innych zleceniodawców, no ale w razie zagrożenia ma je porzucić i niezwłocznie stawić się do dyspozycji tego pierwotnego zleceniodawcy. Rozsądni władcy starali się w miarę możliwości najmować przedsiębiorców posiadających już sformowane oddziały, walczące na innym teatrze działań wojennych, zwłaszcza kiedy te działania się powoli kończyły, aby oszczędzić czasu na ponowne zbieranie wojsk, no i móc szybciej uderzyć na przeciwnika, który być może nie zdążyłby się przygotować do obrony. Taki sposób działania będzie charakterystyczny dla tileańskich państw miast, no a to z uwagi na nieustanne konflikty toczące się między nimi, a zatem sporą liczbę gotowych oddziałów pozostających stale pod bronią i niewielkie odległości dzielące zantagonizowane miasta ze sobą. To także ciekawy motyw na przygodę, gdzie władca zleca na przykład bohaterom zrekrutowanie określonego przedsiębiorcy wojskowego, który do tej pory służył przeciwnikowi tego władcy. Trzeba także podkreślić, że przedsiębiorcy wojskowi najpierw za swoje prywatne pieniądze organizowali armię i płacili żołnierzom pierwszy żołd. Natomiast dopiero po sformowaniu oddziału czy całej armii i ustaleniu, że odpowiada on warunkom zawartym w umowie, władca wypłacał wynagrodzenie przedsiębiorcy. Ci więc nie tylko musieli potrafić dowodzić swoimi żołnierzami w walce, ale musieli być osobami majętnymi, aby wypłacić przynajmniej pierwszy żołd zwerbowanym żołnierzom, posiadać zdolności polityczne, aby mieć szansę na zawarcie umowy, a także zdolności społeczne, aby rekruci im zaufali, że zaciągając się do jego oddziału zarobią, no i wyjdą cało z ewentualnych walk, jak również posiadać nieliche zdolności organizacyjne, aby na czas zebrać ten oddział do kupy, uzbroić, wyposażyć, stawić się na popis przed władcą czy jego przedstawicielem. Ważne także, aby przedsiębiorca posiadał możliwość zakwaterowania żołnierzy, aby nie musiał ich rozpuszczać do domów, np. w czasie, kiedy nie posiadał umowy z władcą. Zdolność do uzyskiwania kontraktu zależała przecież także od tego, jak szybko będzie w stanie stawić się ze swoimi ludźmi gotowymi do walki na żądanie władcy. Zwykle więc umowy między przedsiębiorcą a jego oficerami i żołnierzami nie miały czasowego związku z umowami pomiędzy przedsiębiorcą a siłą polityczną, która go najmowała. Co istotne, władcy zatrudniali urzędników, którzy towarzyszyli wynajętym armiom na polu walki i w obozie, doradzali przedsiębiorcy w sprawie strategii wojskowej, no i spisywali raporty dla władcy o przedsiębiorcy i jego oddziale, oceniali, czy wypełnia on warunki kontraktu, jak się ta jego armia później sprawuje. To fajny motyw na przygodę, gdzie bohaterowie mogą być albo takimi urzędnikami z ramienia władcy, albo zaufanymi ludźmi przedsiębiorcy, których zadaniem jest ukrycie przed urzędnikami faktu, że sformowany oddział nie odpowiada warunkom kontraktu. Jeśli dany przedsiębiorca nie miał gotowego oddziału, tylko musiał go sformować, no to w przypadku pieszych oddziałów najpierw rekrutował oficerów tego oddziału, ci z kolei zwykle stawiali się już zaufanymi ludźmi, powiedzmy sierżantami, którzy następnie prowadzili rekrutację szeregowych żołnierzy. Robili to oczywiście przy udziale doboszy, trębaczy.
Najczęściej działo się to na jarmarkach, targach, no bo wówczas w miejscowościach znajdowało się wielu ludzi. Zwykle żołnierzy rekrutowano z daleka od teatru działań wojennych, aby z jednej strony utrudnić im dezercję, no bo od miejsca walk do ich domu było daleko i niełatwo było wrócić, no a z drugiej strony, aby mieli mniejsze skrupuły w przypadku konieczności grabienia ludności cywilnej na terenie, na którym odbywały się walki. Owo łupienie było przy tym powszechne, bo władcy rzadko kiedy płacili żołd w umówionej wysokości i na czas. Popularnym było rekrutowanie wojsk w krajach sojuszniczych, bo tacy żołnierze dodatkowo mieli trudność w integrowaniu się z ludnością obszaru, na jakim toczyły się walki. Sojusznicy z kolei na takich rekrutów typowali element, którego chcieli się pozbyć, czyli najczęściej przestępców. W przypadku konnicy przedsiębiorca rekrutował konnicę kopiami, czyli jednostkami taktycznymi obejmującymi kilku do kilkunastu jeźdźców. Szerzej o tej konnicy postaram się opowiedzieć innym razem. W tym miejscu zaznaczę jedynie, że na czele takiej kopii stał jej przywódca w Polsce i analogicznie w moim świecie Warhammera w Kislewie, zwany towarzyszem, któremu podlegali konni z jego oddziału zwani pocztowymi. Kiedy przychodziło do wypłaty żołdu, to przedsiębiorca nie wypłacał go bezpośrednio żołnierzom, tylko oficerom, zwykle kapitanom, którzy dowodzili kompaniami, czy też towarzyszom, a ci dopiero podległym im żołnierzom, czy też pocztowym. Kiedy już dany żołnierz zaciągnął się u danego przedsiębiorcy wojskowego, był zobowiązany stawić się z określonym uzbrojeniem i wyposażeniem na miejscu formowania się oddziału. Posłużę się tutaj przykładem, jak wyglądała rekrutacja landsknechtów. Otóż w miejscu popisu rekruci występowali w paradzie pomiędzy dwoma długimi rzędami najemników. Na końcu tej alei znajdowała się brama z halabard i piki, pod którą przechodzili. Tam byli zliczani, podawali swoje personalia, zwykle imię i miasto, z którego pochodzili, no i otrzymywali pierwszą wypłatę. Dowódcy bardzo zwracali uwagę na to, czy któryś z rekrutów nie przechodził dwa razy i dwukrotnie nie pobierał wynagrodzenia. Takie osoby zwano doppelgangerami, no i bardzo <laughs> karano. Albo też, aby jeden rekrut nie pożyczał na chwilę ekwipunku drugiemu, no bo ten był sprawdzany podczas tej ceremonii. Chodziło o to, aby uniknąć sformowania wojska, które nie jest należycie uzbrojone. Następnie byli przydzielani tacy żołnierze do poszczególnych oficerów, tworzyli wokół nich krąg, a oficer odczytywał im kontrakt, jaki zawarli z przedsiębiorcą, ich prawa i obowiązki. Do najczęściej wymienianych należały karanie śmiercią za dezercję lub sianie paniki w obliczu wroga, zakaz łupienia i palenia bez rozkazu, obowiązek ochrony osób starszych, kobiet, dzieci, miejsc kultu, zakaz konfiskaty mienia na ludności cywilnej na przyjaznym terenie, zakaz organizowania spotkań i narad bez zgody dowódcy, obowiązek donoszenia na tych, którzy podżegają do buntu, zakaz hazardu i pijaństwa ponad zwyczajową miarę, obowiązek powstrzymywania bujek pod rygorem uznania, że się w niej uczestniczyło, obowiązek uczestniczenia w nabożeństwach itd., itd. Wszystko to pod karami konfiskaty posiadanego mienia, kar cielesnych lub śmierci. Najemnicy składali także przysięgę, że dochowają wierności kontraktowi i nie zdradzą przedsiębiorcy wojskowego. Składali również przysięgę względem siebie, że się nie zdradzą, nie porzucą towarzyszy z oddziału. To była nawet ważniejsza przysięga niż ta złożona pracodawcy. Za jej złamanie groziły surowe kary wymierzane przez profosa lub konieczność pojedynkowania się. Przysięga była zwykle odnawiana co 6 miesięcy, dla przypomnienia.
Warto zaznaczyć, że przy formowaniu oddziałów na miejscu popisu dbano o to, aby w jednym oddziale nie było tych, którzy z różnych względów się nie lubią. Mogły to być względy narodowościowe, na przykład imperialni nie lubią Bretończyków. Mogły być względy religijne, na przykład wyznawcy Ulryka nie przypadają za wyznawcami Sigmara i inne. Natomiast dobrze było, kiedy oddział tworzyli ci, którzy się znają i z jednego terenu pochodzą, jak na przykład w Europie Szwajcarzy, no bo ich morale jest wtedy większe. Skoro dobrze się znają, to chcą zaprezentować swoją odwagę nie tylko przed innymi, ale przed właśnie swoimi. Rzadziej idą w rozsypkę, bo wiedzą, że oznacza to nie tylko prawdopodobną ich śmierć, ale także śmierć ich znajomych i krewnych z oddziału. System zaciężny różnił się tym od najemnego, który tu przed chwilą opisałem, że przedsiębiorca nie zawierał umowy z władcą, a wstępował na służbę u niego i stawał się jego oficerem. Różnica między systemem najemnym a zaciężnym sprowadzała się więc zasadniczo do tego, czy przedsiębiorca i jego żołnierze podlegali władcy, czy też nie. Dla zwykłych żołnierzy zazwyczaj było to bez znaczenia, dla przedsiębiorcy wojskowego już nie. W systemie zaciężnym władca wystawiał w celu przeprowadzenia zaciągu list przypowiedni, który upoważniał wstępującego do niego na służbę oficera do przeprowadzenia werbunku. Oficer działał więc z upoważnienia władcy, a zaciągnięci przez niego żołnierze pisali się na służbę u danego władcy. Funkcja oficera piastowało się tylko w czasie obowiązywania listu przypowiedniego. Kiedy czas służby wygasał, oficer przestawał nim być, dopóki władca nie wystawił mu kolejnego listu przypowiedniego. Gdy oddział się zebrał, maszerował na miejsce popisu. Jeśli popis wypadł pomyślnie, przedstawiciel władcy przyjmował oddział na służbę, odbierano od żołnierzy przysięgę, wypłacano pieniądze za pierwszy kwartał służby, ale nie ze skarbca oficera, tak jak było to w przypadku przedsiębiorcy wojskowego, ale ze skarbca władcy. Co więcej, także do władcy należało zatwierdzenie proponowanych przez oficera kandydatów na podległych mu oficerów. W przypadku przedsiębiorcy wojskowego to on wyznaczał oficerów. Generalnie więc żołnierza zaciężnego od najemnego różniło to, że ten pierwszy wstępował na służbę u danego władcy i to władcy przysięgał lojalność, a nie tylko przedsiębiorcy wojskowemu. Oprócz finansowego był to więc także pewien stosunek osobisty między żołnierzem a władcą, któremu płacił. Mówiąc o żołnierzu zaciężnym czy najemnym, nie sposób nie powiedzieć o tym, co z jego punktu widzenia było najważniejsze, czyli o wynagrodzeniu. Jak już wspomniałem w poprzednim nagraniu, zwykły pieszy żołnierz otrzymywał żołd w wysokości zarobków miejskiego rzemieślnika czeladnika, czyli 5 szylingów dziennie, 165 miesięcznie. To według cennika do czwartej edycji Warhammera. Za te pieniądze miał obowiązek się uzbroić, odziać i wyżywić. Niektórzy żołnierze liniowi zarabiali podwójną stawkę, byli to tak zwani doppelsoldnerzy. To ci, którzy w formacjach pieszych walczyli w pierwszych, najbardziej narażonych szeregach, albo posiadali kosztowną broń, np. broń palną, albo też zgłaszali się do podejmowania szczególnie ryzykownych zadań bojowych. Podwójną płacę otrzymywali także werbliści oraz chorążowie. Tyle też zarabiali pisarz i kucharz sztabu pieszego regimentu. A taki regiment składał się z kilkunastu kompanii, o tym w kolejnych nagraniach. No a w sztabie kompanijnym taką garzę otrzymywał kapłan.
25 szylingów dziennie zarabiał porucznik kompanii pieszej, czyli zastępca kapitana. Kapitan zaś 50 szylingów. Żołd dla dowódcy regimentu w randze pułkownika wynosił 125 szylingów dziennie. To wszystko oczywiście nie licząc łupów. W przypadku konnych w moim świecie Warhammera zarabiają oni średnio 100% więcej, a to z uwagi na koszt posiadania i utrzymania wierzchowca, czy nawet kilku wierzchowców, jeżeli jest się oficerem. Jeśli chodzi o to, czy lepiej walczyć za pomocą poborowych czy zawodowych żołnierzy, no to każda z tych formacji ma swoje wady i zalety. Poborowi byli bardziej podatni na dezercję, gorzej wyposażeni i wyszkoleni, nie mogli służyć długo, a zatem nie sposób było za ich pomocą toczyć walk z daleka od miejsca zamieszkania poborowych, ani prowadzić długotrwałych oblężeń. Z racji ich krótkiego okresu służby w razie wojny siła nimi dysponująca musiała dążyć więc do szybkiej bitwy rozstrzygającej, co nie zawsze było optymalnym z taktycznego punktu widzenia wyborem. Z drugiej jednak strony mogli być mobilizowani w dużych liczbach i nie obciążali budżetu władcy tak jak żołnierze zaciężni czy najemni. Ponadto kiedy konflikt wojenny wygasł, wystarczyło ich rozpuścić i wracali do domów. Najemnicy zaś mogli w takiej sytuacji przystąpić do wroga i wojna mogła rozgorzeć na nowo, a nawet jeśli nie przystąpili do wroga, no to ich przemarsz przez terytorium władcy zawsze rodził problemy związane z ich niesubordynacją czy roznoszeniem chorób, które siłą rzeczy towarzyszyły dużym skupiskom żołnierzy prowadzącym raczej mało higieniczny tryb życia. Wreszcie najemnicy często unikali bitew, przedłużali kontrakty wojenne, aby więcej zarobić i nie narazić się na utratę życia i zdrowia. Czasami zachowywali się też wprost przeciwnie, na przykład dążyli do walnej bitwy z przeciwnikiem za wszelką cenę, aby mieć tylko szansę na zdobycie jego taboru i tym samym łupów. Tak na przykład stało się ze szwajcarskimi najemnikami podczas przegranej przez ich właśnie szarże bitwy pod La Biocca 27 kwietnia 1522 roku. To oczywiście w naszej Europie, nie w świecie Warhammera. Zatem odpowiedź na pytanie, którymi się posłużyć w danej sytuacji, zależało od wielu czynników charakteryzujących dany konflikt wojenny. Warto też zaznaczyć, że niektóre formacje, jak na przykład artyleria, w całości składały się z żołnierzy zawodowych, no a to z uwagi na specyfikę broni, jaką się posługiwali. W tym odcinku to wszystko. Jeśli się spodobał, zachęcam do subskrybowania kanału, zachęcam do polubienia filmu, będzie mi bardzo miło, będę czuł się usatysfakcjonowany. No a w kolejnym odcinku opowiem Wam o organizacji Armii Starego Świata. Zatem co? Do usłyszenia. Cześć!